Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Domagaliście się kolejnych zestawów z serii LEGO Minecraft. No i proszę bardzo, spełniam wasze życzenie. Jak pewnie doskonale wiecie, ja w Minecrafta nie grywam, no ale ten zestaw trafił też do mnie dzięki uprzejmości Artura z Kopalni Klocków, bo on został kupiony po to, żeby zostać rozłożonym na części pierwsze, czyli żeby trafić na kopalnioklockowego Bricklinka. No ale tak jeszcze co do informacji technicznych, jego cena wynosi trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy katalogowo, ale można go kupić o wiele taniej, więc tutaj też jako dostawca elementów myślę, że może być ciekawy. Mamy tutaj też kilka ciekawych figurek, bo mamy Steve'a, e, Blacksmith, czyli Kowal, no i tutaj mamy e, krowę, nietoperza, tu jest Husk, no i Creeper, którego już też miałem i z Polibaga, i też kiedyś takie breloczki trafiły w moje ręce. Ogólnie rzecz biorąc, dość powiedziałbym tak szczerze, od serca, konstrukcja totalnie porąbana jak dla mnie, no ale to też przez to, że ja na co dzień z Minecraftem nie obcuję. Tutaj właśnie ta kopalnia creeperów w kształcie creepera, no kurczę, minecraftowo po byku. Zobaczmy, jak pudełko wygląda z tyłu. Tutaj mamy możliwość wysadzania kawałków bloków dynamitem. Tutaj no, chyba po prostu Steve karmi krowę. E, tutaj też jest jakaś dźwignia, wsypujemy groszki, naciskamy i chyba one gdzieś tam wypadają. Będę to oczywiście sprawdzał i weryfikował, bo dzieje się tutaj rzeczywiście dużo i zakładam, że jeśli ktoś lubi Minecrafta, to ten zestaw pewnie mu się może bardzo spodobać. E, tutaj też jest jakaś opcja, że dźwigamy sobie te takie jakby flagi i wyciągamy e, skrzynię ze skarbami. Tutaj też możemy coś zdetonować, bo jest jeszcze fragment jakiegoś takiego torowiska dla wózka do tej kopalni. Tutaj w ogóle creeper sobie wychodzi, tu jest jeszcze jakiś taki guziczek i coś tam chyba wyskakuje. Dobra, będziemy to oczywiście sobie sprawdzać. Ja natnę pudełko. No i jakoś tak delikatnie idzie przy tych większych zestawach z ich otwieraniem, jeśli wjeżdżam sobie tutaj tak wygodnie nożykiem. Dobra, cyk. Zaglądam sobie do środka. O, dużo tego będzie. O, worek numer jeden na dzień dobry, jest i separator. Tutaj czwórka. I wysypuję całą zawartość. Jest piątka, dwójka, jeszcze jedna dwójka, trójka i szóstka, czyli kończy się na numerze szóstym. Tutaj mamy instrukcję całkiem pokaźnych rozmiarów. Ona została też zapakowana w folię. A, kurczę, naklejki tam chyba też jakieś są, bo zakładam, że choćby te flagi mogły być naklejkami, więc może to będzie ukryte pod folią, ale to odpakuję sobie już przed zbudowaniem tego. No i dobra, idę w takim razie zająć się zbudowaniem tej konstrukcji. Za chwilkę oczywiście do Was wrócę, będziemy sobie to szczegółowo omawiać, a ja też znowu będę odkrywał świat Minecrafta.
No i jesteśmy w kopalni creeperów, rzeczywiście sporo się tutaj dzieje. No i tak szczerze mówiąc, jak sobie ten zestaw poskładałem, to o tyle, o ile nie do końca on przemawia do mnie, jeśli chodzi o jego estetykę, to na pewno warto zwrócić uwagę na to, że jest tutaj masa funkcji bawialnych i to zdecydowanie może podobać się tym, którzy go po prostu zakupią, no bo tak szczerze mówiąc, to nadal nie do końca kumam świat Minecrafta, ale tutaj jeśli chodzi o ten set, naprawdę mogę się do niego przekonać. Za chwilkę oczywiście pokażę wam z bliska, co tutaj można robić, jakie te funkcje są, bo rzeczywiście jest ich całkiem sporo. No i tyle. Zabierzmy się w takim razie do oglądania. No dobra, to zacznijmy zwiedzać kopalnię. Mamy tutaj taki wózeczek. Na wózku jest skrzynia, w której znalazło się trochę groszków. One będą nam potrzebne do tego, żeby je przepuszczać tą drogą, ale o tym za chwilkę, bo zobaczcie, jak bardzo fajnie można doprowadzić do wybuchu. Naciskam i wszystko wypada, strzela do góry. Rzeczywiście bardzo sensownie to wygląda i takich elementów mamy tutaj więcej. Ten wózek wylatuje w górę, naprawdę spoko. No i tutaj też mamy, zobaczcie, taką ukrytą funkcję, że możemy sobie dźwignąć te flagi z creeperami i wyciągnąć drugą skrzynkę, w której z kolei znalazły się takie no, natki jakiegoś warzywa, którymi możemy oczywiście karmić sobie tutaj krowę. I tutaj to jest całkiem ciekawie osadzone, bo dzięki tym flagom wszystko jest zablokowane i warto zwrócić uwagę na to, że flagi to nadruki, tak samo jak nadrukami na przykład są te klocki, czy też choćby bardzo ładny drogowskaz z tą strzałką w lewo. No i mamy tutaj naprawdę masę zieleni, zobaczcie, jakieś krzaki, tutaj też jakieś drzewo i tak dalej, naprawdę jest tego całkiem sporo i biorąc pod uwagę, ile rzeczy tutaj jest in plus, to to po prostu może się podobać i nawet jak nie jest się fanem Minecrafta, to ten zestaw może wydawać się naprawdę bawialny i ciekawy. Mamy nawet, zobaczcie, tutaj takiego nietoperza, który najzwyczajniej w świecie jest przyczepiony do jakiejś skały. Tutaj jest jeszcze chyba głowa, nie wiem, czy to kościotrup, czy czegoś innego, ale rzeczywiście tych takich smaczków i elementów jest cała masa. Tutaj też, zobaczcie, możemy wykopywać groszki i też te elementy są tak poosadzane, żeby je odpinać. I właśnie ten świat Minecrafta tutaj jest bardzo, bardzo fajnie przedstawiony. No ale jeszcze zobaczmy, jak w ogóle ten creeper wygląda od góry. Tak z bliska prezentuje się ta wielka głowa creepera, no i tutaj mamy taki syp, do którego wrzucamy groszki i one później wypadają bezpośrednio do wózeczka, ale to oczywiście za chwilkę. Znalazł się tutaj też ładunek dynamitu, no i tutaj mamy jeszcze taki element z kilofem, który bardzo ładnie wygląda jako taka ozdoba. No ale myślę, że jeszcze warto zapoznać się z kopalnią z drugiej strony, żeby zobaczyć, jak ona wygląda ze wszystkich stron. Naprawdę dużo się tutaj dzieje. Wydaje wam się, że pewnie droga jest zamknięta, że nie można tutaj przejechać, no ale nic z tych rzeczy. Zobaczcie, tutaj jest zainstalowany ładunek wybuchowy, tutaj jest fragment kamienia, no i z lewej strony mamy element, który pozwala nam to wszystko zdetonować I zobaczcie, wszystko wypada, już wózek może przejechać, naprawdę spoko. No a tutaj też mamy taką fajną tabliczkę informacyjną z wykrzyknikiem, znowu jest to nadruk, więc zdecydowanie na plus. To mi się w serii Minecraft podoba, że mamy tutaj masę nadruków. O, zobaczcie, tutaj jeszcze jakaś pochodnia. Kurczę, naprawdę bardzo, bardzo to jest fajne. A tak kopalnia wygląda od środka, no i tutaj może wam się wydawać, że dzieje się niewiele, ale zobaczcie, wszędzie mamy pochowane te groszki, żeby je wydobywać. Tutaj mamy też te takie bloki, które możemy sobie odpinać i też z nich te groszki wyciągać. No a w momencie jak tutaj wjedzie wózek, to jest zdecydowany minus, że tutaj on po prostu sam nie jest w stanie skręcić, że musimy wybrać lewo lub prawo. No ale dobra, otwieramy sobie skrzynię, wysypujemy te groszki i zobaczcie, jak ciekawie to zostało rozwiązane. Też to będę dopiero pierwszy raz testował, więc jak się okaże, że to jest lipa, no to sorry, ale obserwujcie, jak tutaj będzie to spadać. I on sobie cyk, cyk i wpada, więc sypujemy w takim razie większą ilość i fajnie teraz powinny, no powinny i się gdzieś chyba zblokowały. No ale dobra, ja sobie je za chwilkę <laughs> będę wyciągał. W każdym razie lepiej chyba je wrzucać pojedynczo, ale one rzeczywiście tutaj bardzo szybko spadają, cyk, cyk, cyk i wpadają do tej skrzyni, która wagonikiem znowu może jechać dalej. No i kurczę, naprawdę masa elementów bawialnych, masa mm, takich elementów, które możemy odczepiać, przekładać. Bardzo mi się to podoba i coraz bardziej do tej serii się przekonuję właśnie dzięki temu, że ja te zestawy odkrywam. Kiedy wcześniej twierdziłem, że one mogą być nudne, to pod kątem zabawowym naprawdę zdają egzamin. Groszki wróciły do skrzyni, ale przypomniało mi się, że jest tutaj jeszcze jeden ładunek wybuchowy. No i znowu mamy wajchę, zobaczcie, naciskam, buch, fantastycznie to wybucha i naprawdę jest ciekawe, bo nie ma czegoś takiego, że odpada jakiś drobny fragment, tylko już po prostu jak strzelać to konkretnie. No i dzięki temu rzeczywiście można jeszcze bardziej tą zabawę urozmaicić. No to pora zapoznać się z minifigurkami. Oczywiście chyba najpopularniejsza postać związana z Minecraftem, czyli Steve, z tym takim swoim pikselowym, charakterystycznym mieczem. Główka oczywiście jest sześcianem, tutaj taki lekko dziwny wyraz twarzy. Ja do figurek mimo wszystko nie jestem w stanie się jakoś w stu procentach przekonać, bo one wyglądają dziwnie. No tutaj co do nadruków na torsiku mamy raptem jakieś parę pikseli, z tyłu brak nadruków, nóżki również są go pozbawione. A tutaj mamy kowala i on zdecydowanie lepiej wygląda. Ciekawy nadruk na torsie, główka też jest zdecydowanie fajniejsza niż w przypadku Steve'a. Dodatkowo jeszcze taki pikselowy kilof, no i z tyłu na torsiku też dostajemy nadruk, to zdecydowanie na plus. Creeper, szczerze mówiąc, dość klasyczny wygląd. Tutaj myślę, że on absolutnie nie jest w stanie już wizualnie mnie zaskoczyć. Cały czas ten kształt jakoś tak mnie fascynuje i zastanawia, no bo Kojarzy się ewidentnie, ale nie będę tego tematu poruszał. No i mamy jeszcze krowę. Co do krowy, troszeczkę brakuje mi tego, żeby tutaj ją zakryć po prostu tajlami i żeby po prostu te study jakoś tak nie gryzły w oczy. Buźka dość ciekawa, natomiast ewidentnie jest pozbawiony, pozbawiona szyi. No a tutaj jeszcze dostała takiego plate'a jeden na dwa, który ma oczywiście symbolizować wymiona. No i na końcu mamy jeszcze Huska. Husk, szczerze mówiąc, tutaj chyba najmniej ciekawa z tych wszystkich figurek. Dość nudny tors, buźka, która absolutnie z niczym mi się nie kojarzy, no i nóżki pozbawione nadruków, więc jakoś tak bez efektu wow. No to pewnie chcecie kilka słów na podsumowanie i tutaj muszę powiedzieć wprost, że absolutnie w mojej opinii nie jest to zestaw wart ceny katalogowej, bo trzysta osiemdziesiąt złotych bez grosza w życiu bym za to nie dał, ale jeśli traficie go w jakiejś dobrej cenie i jesteście fanami Minecrafta, to pewnie przyniesie wam po prostu masę frajdy, bo biorąc pod uwagę elementy bawialne, które rzeczywiście powodują, że ten zestaw to zabawka, a nie coś, co można postawić na półce i tylko się na to gapić, to zdecydowanie jest to na plus i pod tym kątem on spełnia swoją rolę w stu procentach, może się podobać i przekonał nawet mnie, człowieka, który z Minecraftem ma tyle samo wspólnego, co, e, no nie wiem, z pieczarkami na piętach. Czyli wiecie, że już nie mam, także potwierdzam. No i mniej więcej tak to się kształtuje, więc fani Minecrafta, jeśli nie macie kopalni creeperów, powinniście ją mieć. Nie fani Minecrafta, jeśli nie macie kopalni creeperów, możecie sobie ją odpuścić. Taka jest moja opinia, aczkolwiek zestaw na pewno jest ciekawy i bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!